Dziś w ramach gawęd historycznych Aleksandrowska 137 to takie trochę nietypowe warunki, dlatego że nie chcę wchodzić na teren, a jednocześnie wszystko jest tak zarośnięte, że budynku, o którym będę mówił, po prostu w tej chwili nie widać. Może kiedyś przyjdzie zimą kręcić, jak liści nie będzie, to inna sprawa, ale właśnie o tym budynku na tej nieruchomości chciałem powiedzieć. Mianowicie tu, w tym miejscu, gdzie w tej chwili jest Aleksandrowska 137, w 1924 roku otwarto sanatorium Rozalina. To sanatorium, tak ta nazwa była, no może trochę dziwna, ale ten rejon uchodził wtedy za swego rodzaju uzdrowisko klimatyczne w stosunku do Łodzi, która była zadymiona, dużo chorób płuc tu było. I to sanatorium to nie było jedynym zresztą zakładem leczniczym, który tu się znalazł. Było też tak zwane uzdrowisko. Ta placówka była przeznaczona dla dzieci. Była prowadzona przez Łódzkie Żydowskie Towarzystwo Opieki nad Sierotami. Już sama nazwa wskazuje, że to było nakierowane na tych łodzian, którzy byli, jak się wtedy mówiło, wyznania mojżeszowego. Co prawda nie była to placówka sensu stricte wyznaniowa, to raczej była prowadzona przez osoby, które były w środowisku takim zasymilowanym, polskojęzycznym, ale nie było to, ale jednocześnie tam jednak zajęcia z religii były prowadzone, chłopcy chodzili do synagogi, także to miało pewien specyficzny profil. On się zajmowało sierotami, półsierotami. W początkowych czasach, jeszcze przed pierwszą wojną, także dziećmi z biednych rodzin. Później ten profil się zawęził. Miało swój dom w Łodzi, ale no szukało miejsca, gdzie mogliby pensjonariusze, podopieczni raz spędzać wakacje, dwa też leczyć się, bo gdy pojawiały się jakieś choroby płuc czy coś takiego, no to trzeba było opuścić te łódzkie warunki i temu służyło to sanatorium Rozalina, powołane w 1924 roku. Fundatorem był Grzegorz Najda, przedsiębiorca, i nazwa wzięła się od jego zmarłej żony Rozalii. To sanatorium funkcjonowało do II wojny światowej. Później, jak wiadomo, no tego rodzaju placówka nie mogła funkcjonować. Po wojnie tu zaczął działać, działa do tej pory Dom Dziecka numer 2, także profil został w pewnym sensie zachowany, ale to już nie jest to, że dzieci z Łodzi przyjeżdżają tu, tylko to jest normalna łódzka placówka, bo te tereny też trafiły do Łodzi.